Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Retro Niedzieli. Gramy w ostatnią część Sqrxa. Tak, stwierdziłem, że chyba tak to się nazywa, bo poprzednio tak średnio. I już widzę, że będziemy mieli klimat zimowy. Zastanawia mnie, czy jakieś zmiany zostaną tu poczynione, no bo na przykład w trójce zmianą było to, że jednak gracz mógł wychwycić, gdzie się znajdują kolce, co nie miało miejsca w jedynce i dwójce. Jaka będzie fabuła, to tak powiedzmy średnio mnie interesuje, ale może jednak coś będzie. Okej, więc Sqrx doszedł do drugiej, a nawet trzeciej bazy. Jego dziewczyna albo żona już teraz jest w ciąży. A, i potrzebował hajsu. Okej, czyli musimy zdobyć hajs. Oj, fuck. Już. Dobra, już na samym początku mamy grubą, z grubej rury zaczynamy. I jak rozumiem, musimy te perły zbierać? To chyba tak to można nazwać. Nie wiem jak z owockami. Owocki nie są liczone, znaczy są nam naliczane, ale to nie jest tak, że pokazuje nam, ile ich zostało. Nie? Więc chyba akurat jeśli chodzi o owoce, to możemy je zbierać, ale nie musimy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Okej, więc ciekawie się składa, że klimat gry jest Co jest? Squeezed. Okej, czyli... Znaczy ja podejrzewam, że na tę platformę muszę wejść, ale pewnie piksele zaważą o tym, czy nam się to uda. Fuck. A nam tylko dwa życia zostały, więc nie za fajnie. Czy mi się wydaje, czy ten bałwan ożywa? Możliwe, że tak jest. Nie, nie no, muszę to tutaj posunąć, nie ma innej opcji.
Okej, to na szczęście tylko w tle coś, co mnie nie może zabić. Na same szczęście, bo tu w tej grze to nigdy nie wiadomo. Kurde. Jak tam wejść, nie? To jest dobre pytanie. Okej. Przechadzamy się więc tędy. Tutaj oczywiście te świecidełka mnie bardziej będą obchodzić. Aha. Kurde, nie zauważyłem, że tam są kolce. Ah! Tak, chcę kontynuować. W sensie to nie ma jakiegoś większego znaczenia, bo jestem w pierwszej rundzie, nie? Ale nie wiem, co znaczyło to party on, które wybrałem, ale mniejsza z tym. Dobra. Tutaj niech sobie bałwan spadnie, zbieramy to. To sobie poczekamy. Okej, jak rozumiem, chyba zebranie odpowiedniej liczby tych owoców daje nam życie. Tak to zrozumiałem. Fuck. I tu musimy pamiętać, że będziemy mieli... Właśnie co? Teraz tak, czy ta gwiazdka jest do wzięcia? Jest. Co mi daje? Nie wiem. Pytanie teraz, jak tam wejść, nie? Bo przecież... A, dobra, to był zapis gry. Ciekawe, jak tam wejść. Tak nie mogę. Jakby tutaj to zrobić? Ewentualnie, dobra, mogę przeskoczyć. Przy tym drzewie tego nie ma. No właśnie, to jest to. Co zrobić z tą kulą? No tutaj właściwie piksele zaważają, że się nie da tego zrobić.
To jest ciekawe. Myślałem, że to miejsce można sobie tak po prostu ominąć, a tu się okazuje, że bez tego ani rusz. Pamiętajcie, że w tej grze nie zdobędziecie jednej błyskotki i już tak naprawdę możecie zaczynać poziom od początku. Zaraz zobaczę, czy 100 tych owocków trzeba zdobyć. No ale pewnie tak, tak zazwyczaj jest, nie? W grach. Okej, przechodzimy sobie. O! Ale teraz zauważyłem, że te świecidełka się też liczą jako owoc. Czyli one też mi się wliczają do puli. Kurde, ciężko jest skakać, wiecie, po... Ciężko jest skakać po tych platformach, które znikają. Tutaj mamy to przejście górą. Tylko że właśnie, i tak będę musiał spaść, nie? Jak to zrobić? Zwłaszcza, że nie da się tutaj cofnąć zbytnio, nie? Jest ten ptak. Podejrzewam, że on coś może mi zrobić. W sensie w ten sposób, że mogę w jakiś sposób... Nie, nawet nie mogę w sumie. Nie mogę na niego skoczyć. Okej. Zastanawia mnie to życie. Nie? Jak je zdobyć? To znaczy, jak je zdobyć już wiemy. Ah. No i jeszcze ten czas. Kurde. Podejrzewam, że to może być ta część, w której niestety, ale nie uda nam się nawet przejść pierwszego poziomu. No ale rozumiem, trudność musi być zwiększana z części na część. Ja powiedziałem, że to są ptaki, ale teraz jak tak się temu przyglądam, to nie jestem do końca pewien. Dobra, przechodzimy tędy. Idziemy tak. A tutaj trudno, najwyżej tego banana nie zdobędę.
Fuck! No i właśnie to jest to, ja nie powinienem się tam cofać w ogóle. Ta gra nie wybacza błędów. To znaczy jakieś tam błędy można popełnić, to nie jest tak jak I Wanna Be The Guy. Wydaje mi się, że to nie jest ten poziom trudności. Jest ta gra jednak troszeczkę prostsza, ale mimo wszystko są takie błędy, po których popełnieniu, nawet jeżeli nie stracicie życia, to i tak musicie powtarzać rozgrywkę. Dobra, walić. Fuck. No i to jest właśnie to, trudno jest strasznie skoczyć. Okej, niech on sobie tam wpadnie. Ah! Tak nie, tak się nie da. Jak ja to zrobiłem? O, tak to zrobiłem. Dobra. Oh! Fuck. Ciągle to samo miejsce, nie? Trzeba tak jakoś delikatnie poza to wykroczyć, ale jednocześnie nawet się nie otrzeć, nie? O te dzidy, które wychodzą. Dobra, walić te owocki. O, po raz pierwszy mi się udało tam doskoczyć. Tylko że... I tak głupio wpadłem, nie? Nie wiem, co mnie podkusiło, żeby to zrobić.
Tak sobie ogólnie patrzałem też na poprzednie części, bo oczywiście gameplaye z nich są zrobione. Tam Yamano też przeszedł jedną z części. No i oczywiście to jest gra, w której no nie możemy liczyć na to, że będzie jakieś, nie wiem, epickie zakończenie. W jedynce i dwójce bazuje to po prostu na gratulacjach skierowanych w naszą stronę. Już w trójce, z tego co widziałem, jest animacja, ale taka powiedzmy bardzo szczątkowa. Nie ma jakiejś epickiej walki z bossem, ani niczego w ten deseń. Okej, teraz pamiętam, tu są dzidy, tu nie wolno iść. Muszę patrzeć, patrzeć. 11 tych świecidełek tutaj jeszcze muszę zdobyć, nie? Jak? Fuck. Jak fuck? O, jak pięknie. Czyli jak rozumiem, musiałem te klocki najpierw poruszyć, a potem dopiero kombinować jak właśnie z zabraniem tych pereł. Fuck. Tak nie powinno być. Skacz! Dlaczego nie chcę skakać czasami? Wkurzyć się można, co nie? Tutaj upośledzony bałwan. Okej, robimy tak. Nie do końca chyba o to mi chodziło, ale chyba się da wyjść. Tak mi się wydaje, że można wyjść jak najbardziej. No dobra. No nie! Ile tam było? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, tam nie było wszystkich. A, dobra, zakończymy sobie przygodę z tą grą. Rzeczywiście z części na część ona się robi coraz trudniejsza. Chyba najmniej mi się podobała dwójka. Nie wiem, jakoś mi nie pasował ten klimat tego kosmosu i tak dalej. No nic, skończyliśmy przygodę z tą grą i za tydzień nie wiem w sumie co będzie, zobaczymy. Żegnam się z wami i do następnego.